Ważący 82 kg. Twórca internetowy zasłynął jako kontrowersyjny klaun z Koszalina, który swego czasu podbijał internet swoimi nieprzewidywalnymi akcjami.
Jestem młody, nie głupi, obrotny i zdolny.
Między nim a jego przeciwnikiem jest długa historia i każdy z nich ma swoją wersję.
Czego mam niby żałować? Stoję przed lustrem, trzymam głowę do góry. Myślę, zrobiłeś to, chłopak.
Tej walce towarzyszy dużo złej krwi i nierozwiązanych spraw.
Nie chcę za to nikogo już dłużej przepraszać, że jestem dowodem, że można.
Na papierze jest zdecydowanym underdogiem, ale jak zwykle wszystko zweryfikuje klatka.
Wiem, że świeci nam wszystkim słońce na ziemi. Wierzę, że może się ogrzać. Pamiętam, jak debiut mi wybuchł nad Polską.
Panie i panowie, Piotr Knaziu Knaś!
Każdy się pytał, co to za koleś. Kosz ma trzy dychy, gadkę radomską, gębę tak swojską, do tego to były listonosz. Szedłem na ostro, Kenki, prawdy apostoł. Nadal ją głoszę, z tym, że radosną jak lol. Typy, znałem ich z kaset, teraz byliśmy na mordo, bez przymilanek. Nie jestem klakier, wiesz jak jechałem, solo to solo, raczej. Dostałem za pasję swą papier, wtedy myślałem, że sporo. Dzisiaj jak liczę, czasem lepszy mam weekend niż hajs za tę płytę, jest spoko. Pozdrawiam prosto, z nimi zawsze w porządku, chociaż już działam pod sobą. Drogi się czasem rozchodzą, inni różnie to znoszą. Nie myślę o tym, bo po co? Młody, nie głupi, obrotny i zdolny. Czego mam niby żałować? Stoję przed lustrem, trzymam głowę do góry. Myślę, zrobiłeś to, chłopak. Nie chcę za to nikogo już dłużej przepraszać, że jestem dowodem, że można. Wiem, że świeci nam wszystkim słońce na ziemi. Wierzę, że może się ogrzać. Jest drugi krążek, on miał wyjaśnić sytuację. Zawsze ten drugi jest testem, testem tu. Wszedłem tak mocno w tę branżę, choć wszędzie piraże, to jestem, jestem tu. Zaczął się wtedy odzywać każdy festiwal od rapu. Nie gram już pierwszy, a później uśmiech na buźce. Witamy w czołówce w tym kraju. Dzisiaj to śmieszy, bo często sam proszę, ty ziomek, jak możesz, to ustaw mnie wcześniej. Wiem, że robię robotę i zawsze jest ogień, nieważne o której jest wejście. Platyny cieszą, nawet je chwilę zbierałem, później oddałem je wszystkie. Wolę momenty z publiką, przez 4 lata 403 razy na kępie. Ja jestem Kenke i how you do it. Życie mam dobre i słodkie jak budyń. Tupac mi mówił, people be jealous, lecz keep your head up, tam dzieciaki luzik. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Jestem młody, nie głupi, obrotny i zdolny. Czego mam niby żałować? Stoję przed lustrem, trzymam głowę do góry. Myślę, zrobiłeś to, chłopak. Nie chcę za to nikogo już dłużej przepraszać, że jestem dowodem, że można. Wiem, że świeci nam wszystkim słońce na ziemi. Wierzę, że może się ogrzać. Budzę się rano, nie zerkam już nawet za okno. Jaka dziś będzie pogoda?
A jego przeciwnikiem będzie Ważący 84 kg. Jedno z najbardziej wyczekiwanych nazwisk, jakie fani Fame MMA chcieli ujrzeć w oktagonie. Trenował pod okiem Grzegorza Szulakowskiego i jak sam mówi, to był dla niego najcięższy i jednocześnie najlepszy okres w życiu. Schudł prawie 20 kg w przygotowaniach do tej walki i twierdzi, że jest w optymalnej formie. Na co dzień zawsze uśmiechnięty, ale teraz żarty się skończyły.
Listen, I promise to be nothing short of a G. Never beg for mercy, never flee. Got blood on my knife, got cash in my jeans, did dirt in my life, having nightmares in my dreams.
Panie i panowie, Adrian
I remember my father, I was watching him suffer. Help me, Heavenly Father, don't let my life get rougher.
Medusa Salomon!
And you gotta forgive me, I got alcohol in me. Even after I'm dead, niggas gon' never forgive me. I got homies I love that I lost in the game. In my mind, they saying, remember your name. If they love you, it's cool. Give them a reason to hate you. I ain't chasing the fame. You gonna remember my name. Said you gonna remember my name. Family for a friend. You gonna remember my name. Yeah. My name. Take time to imagine, man. Remember my name. What it would be if I was just a memory, man. Yeah, come on. Listen, imagine a casket, imagine me in it. Now take your time and try to picture this kind of vision. My funeral, my homies dead, my mama crying. My son is hurt, his daddy gone. Now say goodbye. I'm just a memory, baby. Do you remember me? Gave y'all all a good reason just to remember. See, now I'm reaching heavenly. I'ma leave a legacy. My niggas gon' swear on my name and pour out Hennessy. They gon' say I did it all. Started out with Instagram.
No i wracamy na antenę. Marek Adbuster Hoffman i
I Paweł Trybson-Trybała, witam was serdecznie.
powiem ci, Trybson, że poprzednia walka Polaka z Ferrarim była tak gęsta, tak emocjonująca, że jestem nawet wdzięczny, że mogłem zrobić sobie małą przerwę, bo ja dosłownie myślałem, że spłynę tutaj pod stół. Gigantyczna dawka emocji. Ciekawe, czy kolejna walka Meduzy z Knaziem doskoczy do tej niesamowicie wysoko postawionej poprzeczki emocjonalnej. Jak myślisz?
Działo się naprawdę wiele w poprzedniej walce. W tej walce również mamy konflikt. Dzisiaj mamy bardzo wiele złej krwi w tych pojedynkach, w tych starciach zawodników. No i co? No jak są złe emocje, to będą ostre walki, będą, myślę, że wtedy jest mniej kalkulacji, więcej jakichś tam wojny, po prostu nieprzemyślanej wojny.
Wojny! Po prostu wojny!
No i myślę, że dużo kibiców to lubi i tak może być też w tym pojedynku.
Mocno odchudzony Meduza wygląda naprawdę świetnie, 84 kg. Nie sądziłem, że będzie w stanie aż tak zbić wagę do tej walki. A tu proszę, zdolny chłopak, albo zdolny dietetyk.
Sędzią walki będzie Piotr Jarosz, który udzieli zawodnikom ostatnich instrukcji.
Albo jedno i drugie. Obyśmy zobaczyli ciekawą walkę.
Cały czas się brońcie, możecie sobie przybić piątkę. Rozejść się do narożnika.
A więc panowie, Meduza kontra Knaziu!
Słyszałem, że Meduza naprawdę postawił wszystko na te przygotowania. Został bardzo daleko, wyjechał od swojej rodziny. Został na obozie u Grzegorza Szuliego i słyszałem, że naprawdę trenował bardzo dużo.
No, Szulakowski w obozie to może znaczyć zwycięstwo, ale zobaczymy.
Spokojnie zaczyna, tak?
Choć Knaziu już pierwszymi cepami poszedł.
Trafia. Klaun z Koszalina trafia jednym cepem, oj!
Nie jest taki spokojny, nie jest taki skupiony.
I łapie gilotynę. Aj, tam Meduza łapał gilotynę, już widziałem, ale wysmyrnęła mu się głowa.
Tak, ale wydaje mi się, że Meduza jest gdzie indziej.
Patrz, łapie drugą, drugi raz złapał.
Właśnie. Jest trochę rozkojarzony i wydaje mi się, że przez to traci defensywę.
Ale już puścił, głowa wyszła. No i to jest to ryzyko właśnie w tym momencie. U góry jest Meduza i uderza.
Co ciekawego wypracuje z tej pozycji. Meduza idzie po kimurę,
Oj, czyżby była kimurka, ale z gardy może to być ciężkie, bo w gardzie tej techniki nie jest łatwo skończyć.
ale nie niemożliwe.
Niemożliwe wręcz, dokładnie. Chociaż Najman pewnie by klepał.
Oh my god. Wiesz co, powiem ci, że nie jeden by to klepnął, bo to może deprymować, może powodować strach o rękę, zwłaszcza jeżeli zawodnik nie jest doświadczony. Meduza cały czas z góry, teraz będzie punktował, będzie go obijał. Oj, potaktarowa, moja ulubiona technika!
Oj, czyżby to... Tak.
Klucz na staw skokowy, czyli popularny Taktarow.
Proszę
Nie!
Nie ma, puszcza nogę.
Nie wszedł! Świetne to było. Marzyłem o tym, żeby ktoś wkręcił tą technikę na Fame MMA. Chciałem być nawet pierwszy, ale Meduza nie ubiegł.
Ale może, słuchaj, może będziesz pierwszy, który ją skończy.
A może, zobaczymy. Ma dosiad Meduza.
I mamy dosiad, mamy dosiad.
Nie dość, że w dosiadzie, to jeszcze bardzo blisko siatki. Dość łatwo jest tą pozycję kontrolować, ale Knaziu próbował wyjść.
Koniec pierwszej rundy.
No, niezłe emocje nam tutaj chłopaki zaserwowali.
Widać tutaj przygotowania u Grzegorza Szuliego naprawdę nie poszły na marny. Widać Meduza jak na pierwszy swój pojedynek jest naprawdę dobrze przygotowany. Widać ma wiedzę z różnych płaszczyzn. Tak jak wspomniałeś, próbował tu już założyć Taktarowa. Trzymał kontrolę boczną, był dosiad.
Tak, jedyne czego mu teraz brakuje to chyba odrobiny skupienia.
Była próba złapania gilotyny.
Tak, to był ten chwyt, który mógł zadecydować o zwycięstwie, ale dość dobrze wykręcił się z tego Knaziu, to była niezła akcja.
Dobrze wybrnął z tego Knaziu, rzeczywiście tam mogła wejść ta gilotyna.
Zobacz teraz na powtórce. Nie jeden by to klepnął, uwierz mi, znam taki.
Runda druga.
Czy podtrzymają tempo w drugiej rundzie? I w jakiej płaszczyźnie się ona rozegra? To jest moje podstawowe pytanie.
Atakuj obszerny sierpowy w wykonaniu Knazia, ale nie cel. Meduza czeka spokojnie na swojego rywala, nie podpala się.
No, dosyć dużo inwestuje w te ciosy.
Ruszyli wymiana i znowu, i oj, teraz chyba sam się potknął. Gdzieś tam nie było nawet obalenia.
Oj, balacha, czy jest wpięta?
I klepanie.
Jest!
Marek, co się wydarzyło?
Powiedziałem, że Meduza jest nieskupiony, tymczasem to mi zabrakło teraz skupienia. Chcę zobaczyć powtórkę.
Musimy to zobaczyć. Ja też nie widziałem po prostu, jak szybko wpadł w tą balaszkę.
To było niesamowicie szybkie. Widziałem moment założenia tej techniki, ale nie dostrzegłem momentu jej wykończenia.
Mamy powtórkę. Patrzmy uważnie.
Tak, zejście do parteru, sprowadzenie.
Tak, nóżki już były wysoko i mamy balachę, tak.
Przełożenie, szybka balacha, tak jest!
Pięknie.
I pięknie dopięta, błyskawicznie. Szybki parterowiec z Meduzy, no fajny przeciwnik, lubię takich parterowców.
Naprawdę. Piękne, szybkie poddanie. No powiem ci, że chyba wymarzony debiut Meduzy.
Tak, rozwiązana walka przed czasem w drugiej rundzie. Pogratulować.
Zwycięzcą walki przez dźwignię na staw łokciowy Adrian Meduza Salomon!
No i moi drodzy, walka na pewno warta miana co-main eventu Fame mma4. Knaziu, dobra walka z twojej strony, szybkie podejście. Powiedziałbym, że nawet przeciwnik taki był ostrożny wobec ciebie. Wszyscy się spodziewali, że tutaj będzie rzucenie się jak dzik w sosnę, a nie było tak łatwo.
No nie było tak łatwo. Dałem z siebie maksa, no nie wystarczyło. Przepraszam wszystkich, których zawiodłem.
Dobrze było, Knaziu!
Ale powiem tak, miałem półtora miesiąca na treningi. Jeżeli Adrian się zgodzi, możemy się spotkać w rewanżu.
Kto wie, kto wie, kto wie. Za chwilę przejdziemy do Medusy. Knaziu, powiedz mi jeszcze jedną rzecz. Widzieliśmy tutaj, Meduza próbował bardzo dużo różnych dźwigni. Tutaj próbował jakąś skrętóweczkę, kimurę, wiadomo. Czy byłeś przygotowany, czy potrafiłeś się bronić? Widzieliśmy, że wychodziłeś z tego, ale jednak z opresjami.
Szczerze powiem wam, że moje przygotowania parterowe poszły się. Zaliczyłem jedynie 7-8 treningów parteru i to tyle. Więc
Na pewno pokazałeś się z bardzo dobrej strony. Tutaj przeciwnik był mocnym faworytem, ale na pewno ludzie zapamiętali to, co tutaj pokazałeś w oktagonie. No i pytanie, myślę, że bardzo ważne, czy zobaczymy cię jeszcze w oktagonie Fame MMA, czy chciałbyś jeszcze z kimś podjąć rękawicę?
oczywiście, że chciałbym w pierwszej kolejności może nie od razu rewanż z Adrianem. No nie wiem, wszystko zależy od włodarzy. Ja jestem gotów.
Dobrze, w takim razie Knaziu, który żadnego wyzwania nie odmówi, wielkie brawa, pokazał się naprawdę z dobrej strony. No to chodź, Meduska. Moi drodzy, są tu jacyś przedstawiciele #TeamMeduza? Czyli widzisz, Adrian, nie tylko w oktagonie zrobiłeś coś dobrze. Tyle osób przyszło cię wspierać. Jak się czujesz ze świadomością, że dałeś im to, czego oczekiwali?
Ogólnie kocham was, dziękuję, że tu jesteście. Jak wchodziłem, czułem lekką niepewność. Jak was usłyszałem od razu, pewność siebie wróciła. Oczywiście Knaziu, szacunek dla ciebie. Naprawdę zaskoczył mnie tymi ciosami. Chyba będę miał kalafiorka, także <laughs> dzięki, Knaziu, naprawdę mocno uderzyłeś w łóżko. Zapraszam go na takiego drinka na afterparty, na zgodę. Mam nadzieję, że się dzisiaj pogodzimy. No i ogólnie dziękuję.
Jeszcze tego pytania, jeszcze pytanie.
Ale czekaj. Chciałbym bardzo podziękować dla Grzegorza Szuli Szulakowski, jego brata Krzysia, całe MMA Solo Team Namysłów, dla wszystkich moich sparring partnerów. Oczywiście pozdrawiam też moje korzenie, Berserkers Team Szczecinek. Tam zacząłem raczkować w parterze i tak naprawdę wracam na matę i mam nadzieję, że jeszcze mnie tutaj zobaczycie. Dziękuję dla mojego dietetyka, który wykonał świetną robotę, bo zbiłem 20 kg do tej walki. Dla mojego cateringu, Fitway Catering, no i sponsorów, Tip and Donation, no i Global Studio.
No właśnie o to chciałem zapytać. Tak świetną robotę zrobiłeś z tym zbiciem, naprawdę zawodowa sprawa. Pytanie, czy dzisiaj w oktagonie czułeś to? Czy czułeś się lżejszy, czy czułeś się szybszy, czy nie czułeś się osłabiony?
Jak mam być szczery, w stójce nie czułem się pewnie. Nie wiem, czy było to widać, czy nie. Dlatego dążyłem do parteru. No ale ja uważam, że wykonałem dobrą robotę i wracam do mamuśki teraz troszkę podjeść, bo zmarniałem. Ale dietę będę trzymał i formę dalej będę szlifował, bo chcę tu wrócić. Kocham to, naprawdę pokochałem.
Adrianie, tak, oczywiście. Adrianie, na koniec powiem ci tylko, mięsko zjedz, a ziemniaczki zostaw. Życzę ci wszystkiego najlepszego, super robota, wielkie brawa. Wielkie brawa raz jeszcze, Adrian Medusa Salamon!